Hej kochani, witajcie ponownie na moim kanale, z tej strony Magda. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie palety od Hourglass z nowej świątecznej kolekcji. Pytałyście o test tych palet i też zadałam Wam pytanie na Instagramie jakiś czas temu, czy chcecie zobaczyć te palety w akcji. Odpowiedź jak najbardziej była pozytywna, więc dzisiaj z takim testem też do Was przychodzę. Ja zdecydowałam się na dwie palety, na paletę ze słoniem i na paletę z motylkami. Dlaczego zdecydowałam się na te dwie? Ponieważ ich kolorystyka najbardziej przypadła mi do gustu. Swatchowałam sobie też tę trzecią paletę z tygrysem, natomiast od razu Wam powiem, że jest bardzo ciemna i będzie się nadawała raczej do ciemniejszych karnacji lub na lato, więc zapewne ja będę na nią polować w okresie po prostu poświątecznym, jak są takie wyprzedaże w Sephorze. Myślę, że ona spokojnie do tego czasu wytrwa. Zwłaszcza ze słoniem się pospieszyłam, bo ta kolorystyka tego słonia wydaje mi się najbardziej uniwersalna do karnacji na naszej szerokości geograficznej. Paletki kosztują 409 zł i są dostępne oczywiście na stronie Sephory. Nie patrzyłam, czy w Douglasie są również dostępne. Wiem, że Douglas od jakiegoś czasu również posiada w swojej ofercie markę Hourglass. Ich cena to 409 zł za sztukę. Natomiast ja oczywiście kupiłam jedną ze zniżką 20%, a drugą udało mi się kupić z bonem urodzinowym, bo mam złotą kartę w Sephorze, więc kupiłam ją 150 zł taniej, także bardzo się cieszę, bo kosztowała mnie naprawdę prawie połowę ceny. Oczywiście te palety teraz też są w promocji, aktualnie jest zniżka z moją kartą w Sephorze, ale ta zniżka pewnie będzie się utrzymywać przez najbliższe kilka tygodni. Będzie też Black Friday, więc na pewno jeśli któraś z Was będzie chciała zakupić tę paletę, to na te 20% zniżki możecie liczyć. Ja za chwilę pokażę Wam swatche. Pokażę Wam swatche zarówno jednej, jak i drugiej palety. Oczywiście tutaj te palety mają też dużo pudrów takich jasnych kolorów, więc nie wiem, jak te swatche będą widoczne w kamerze. Postaram się Wam tutaj opisywać, jak one wyglądają i mam nadzieję, że będzie to w miarę dobrze widać. Oprócz tego zrobię makijaż przy użyciu jednej palety i będzie to makijaż i oczu, i twarzy, ponieważ myślę, że ta paleta, właśnie ten słonik, idealnie nadaje się do zrobienia całego makijażu. Natomiast jeśli chodzi o motylka, to po prostu pokażę Wam swatche. Postaram się też zrobić takie porównanie, jak te dwie palety obok siebie wyglądają. Tyle tytułem wstępu, nie będę już przedłużać. Zapraszam Was serdecznie na swatche, następnie na makijaż. Nie zapomnijcie o kciukach, jeśli tematyka tego odcinka Wam się spodoba, o subskrypcjach i przechodzimy oczywiście do swatchy. Pierwsza paleta, jaką tutaj Wam pokażę, jest to paleta z motylkiem. W palecie mamy oczywiście 6 produktów do wykończenia twarzy. W palecie znalazły się aż 3 pudry wykańczające. Tutaj pierwszy, najjaśniejszy puder to jest puder wykańczający w kolorze Eternal Edit. Drugi to jest rozświetlający puder, troszkę w ciemniejszym kolorze. Następnie mamy róż taki mozaikowy. Później mamy znowu puder wykańczający. Następnie róż Sunset Glow i metaliczny rozświetlający puder, który wydaje mi się, że troszeczkę jest ciemny jak na puder, ale zaraz zobaczymy na swatchu. Puder numer 1 jest taki jaśniutki, myślę, że on może się świetnie sprawdzić w okolicy pod oczami. Drugi puder zauważalnie ciemniejszy, w takim kolorze skóry, delikatna, dosłownie złota drobinka. Myślę, że to może być fajny taki puder wykańczający, który nałożycie na całą twarz jako taki akcent, kropka nad i na normalny puder. Róż z górnego rzędu, bardzo ładny odcień. No nie jest to jakiś bardzo delikatny odcień różu, także myślę, że na twarzy będzie dość mocno widoczny. I kolejny puder wykańczający już z dolnego rzędu. Tutaj jest to coś pomiędzy tym pierwszym a drugim pudrem. Szczerze nie widzę sensu wkładania do takiej palety aż dwóch podobnych do siebie pudrów. Mam na myśli ten i ten, oczywiście ten pierwszy jest jaśniejszy. Natomiast wydaje mi się, że zamiast tego pudru spokojnie w tej palecie mógłby się znaleźć bronzer. No i drugi róż z tej palety z dolnego rzędu jest cieplejszy, wpada troszeczkę w takie brzoskwiniowe tony, także tutaj ten opis Sunset Glow wydaje mi się, że pasuje do tego różu. Bardzo ładny odcień, ten jest chłodniejszy jak widzicie, a ten jest odrobinę cieplejszy. Natomiast żaden nie jest taki bardzo, bardzo delikatny. I ostatni produkt to jest rozświetlający puder wykańczający. No i tutaj ten kolor jest dosyć ciemny. Myślę, że na całą twarz może być zbyt ciemny. Ja raczej takiego produktu używałabym jako rozświetlacza. Myślę, że można też sobie fajnie mieszać z tymi różami. Ogólnie odcień bardzo mi się podoba, ale raczej takiego produktu do całej twarzy bym nie używała. Jeśli chodzi o tę paletkę z motylkami, to ona tutaj dla mnie na pewno przegrywa z tą paletą ze słoniem, chociaż jeszcze słoczy nie widzieliście. Głównie dlatego, że w tej palecie po prostu nie ma bronzera. Ja jak już kupuję takie palety, to lubię, jak one są kompletne. Oczywiście u mnie w pracy ona się jak najbardziej sprawdzi, ja będę korzystać z niej jako taka paleta wykończeniowa. Jeśli ktoś nie lubi na przykład bronzerów, to uważam, że ta paleta jest super. Natomiast jeśli szukacie czegoś kompletnego, no to tego bronzera na pewno tutaj w tej palecie brakuje. I przechodzimy teraz do paletki ze słonikiem i tutaj również mamy 6 produktów, natomiast w tej palecie znalazł się już bronzer. W środku wygląda następująco i mamy tutaj puder wykańczający Dim Light, puder wykańczający Soft Light, rozświetlający metaliczny puder. Następnie mamy właśnie bronzer w dosyć jasnym kolorze. Następnie jest róż, który wpada nieco w koral. Ja już tej palety używałam na modelkach, więc wiem, jak on wygląda. I na końcu mamy rozświetlający róż w kolorze Radiant Rose. Pierwszy puder z górnego rzędu, taki średni puder, powiedziałabym, na poziomie tego pudru, który był drugi w pierwszej palecie, czyli nie jest taki najjaśniejszy, chociaż jest to najjaśniejszy odcień w palecie. To jest jeden z moich ulubionych pudrów do wykończenia do całej twarzy oraz w okolice pod oczami. Drugi puder odrobinę się różni kolorem i są to dwa pudry wykańczające bez żadnej drobinki. Trzeci puder rozświetlający i tutaj on jest dosyć ciemny i jest to produkt, który od razu ja zaznaczam Wam, mieszam z bronzerem, on daje fajny efekt, więc ja pokażę Wam to na pewno na twarzy, może też nałożę go na oczko.
Natomiast tak jako taki puder do twarzy to uważam, że też jest zbyt ciemny. Bronzer ma ciepły odcień, jest taką delikatną złotą drobiną, więc fajnie rozświetla policzek. I tutaj mamy róż, który jest dość jasny, jak na całą kompozycję tej paletki. Taki róż, myślę, mógłby się znaleźć w tej pierwszej palecie, ponieważ tamte kolory są, powiedzmy, w tamtej palecie na podobnym poziomie intensywności. Natomiast ten widać, że jest jaśniejszy, właśnie ma taką brzoskwiniową, złotą poświatę. I drugi róż w takim przepięknym, orzeźwiającym różowym kolorze, z delikatną satynową poświatą i tutaj ten odcień różu jest odrobinę chłodniejszy od tego pierwszego. Tutaj możecie zobaczyć na porównaniu oczywiście, jak wyglądają te dwie paletki. I przechodzimy sobie do testu, a właściwie Wam pokażę, bo ja już testowałam tę paletę z Hourglass ze słoniem, więc wiem, jak ona wygląda na twarzy i jestem z niej bardzo zadowolona. Natomiast pokażę Wam, jak się z nią pracuje, w jaki sposób ja jej używam, tych kolorów. Na twarzy mam oczywiście podkład, mam zrobione brwi i korektor pod oczami. Nie nakładałam pudru, chciałam to zrobić razem z Wami. Zazwyczaj, gdy używam produktów Hourglass, to ja najpierw osuszam sobie oczywiście podkład innym pudrem i dzisiaj u mnie to będzie Appolca, więc dosłownie omiotę sobie twarz tak, żeby osuszyć podkład, żeby nic tam mi się nie przykleiło za mocno. Zawsze tak robię. Produkty Hourglass, te pudry, to są dla mnie takie produkty, które są wykańczające, więc ja nie używam ich samodzielnie na podkład. Tym samym pędzlem, bo ten puder tutaj mi nie zaszkodzi, nakładam sobie bronzer. I jak widzicie, bronzer ma bardzo delikatny odcień, jest mega subtelny, daje się budować, daje piękne rozświetlenie, to od razu jest taki efekt skóry muśniętej słońcem. Myślę, że bronzer będzie pasował naprawdę większości osób, ponieważ wystarczy nałożyć odrobinę i tutaj już nie przesadzicie z efektem, a spokojnie osoby, które mają troszeczkę ciemniejszą karnację, mogą sobie ten efekt budować. No i to jest to produkt, który na pewno sobie krzywdy nie zrobicie. Myślę, że spokojnie nawet tutaj osoby, które mają mało wprawioną rękę, też nie będą miały problemu. I teraz co robię, to dokładam sobie tym samym pędzelkiem tego metalicznego, rozświetlającego pudru na policzek, właśnie tam, gdzie nakładałam bronzer, dzięki czemu, zobaczcie, od razu robi się taka złota poświata i mamy rozświetlający bronzer. Oczywiście nie musicie tego robić. Ja uwielbiam łączyć te dwa produkty, one niesamowicie do siebie pasują właśnie i wtedy mamy taki rozświetlający bronzer. Jeśli nie chcecie tego rozświetlenia, to zostawiamy sam bronzer. I pędzel, którym nakładałam bronzer, jest to Hulu Pro 57. I teraz biorę taki puchaty pędzel, mięciutki, to jest Hakuro J470 i będę sobie nakładać róż. Na jeden policzek nałożę ten róż, żeby Wam pokazać, jak on wygląda. Biorę jedną stroną Na twarzy wypada tak brzoskwiniowo, daje też fajną właśnie taką złotą poświatę. Jest to zdecydowanie róż, który daje właśnie rozświetlenie, więc dla osób, które nie lubią, to nie będzie Wam się podobał. A z drugiej strony nałożymy ten bardziej świeży róż. I on jest chłodniejszy, myślę, że to będzie widać w kamerze. Troszkę zbyt dużo może go nałożyłam, ale za chwilę sobie go ściągniemy. Ten jest bardziej ciepły, a ten ma taki bardziej różowy, intensywny odcień. I teraz sięgam po ten puder i nałożę go w okolice pod oczami. I nakładam ten środkowy puder na całą twarz. Wykańczam sobie makijaż. Delikatne rozświetlenie, takie subtelne. Spokojnie te pudry można właśnie też wykończać policzki. Jeśli chcecie, żeby efekt był taki bardziej wygładzenia. No myślę, że tego w kamerze nie będzie widać, bardziej było widać na swatchach. Po prostu to jest taki efekt hourglass, jak ja to nazywam, i przepięknie wygląda cera, zwłaszcza w świetle właśnie dziennym, takim słonecznym, lekko jest właśnie tak ładnie wykończona. Spróbuję jeszcze użyć tego rozświetlającego pudru jako rozświetlacza. Brakuje mi właśnie czegoś takiego, co by było faktycznie takim stricte rozświetlaczem w tej palecie. To wypada dosyć ciemno, ale i tak wydaje mi się, że do mojej skóry jest całkiem ok. To jest pędzel Soroka Makeup 4C. No powiem Wam, że nie używałam jeszcze go jako rozświetlacza, ale wygląda całkiem ok. Jest ciemny, nie jest to jasny produkt. Ogólnie całość prezentuje się tak, przepiękne rozświetlenie. I przechodzimy teraz do makijażu oczu przy użyciu tej palety. I zrobimy taki lekki, świeży, rozświetlony makijaż. Zaczynam sobie od bronzera i nakładam go w zewnętrznym kąciku. Przepięknie się rozciera też na oczach, ponieważ ten bronzer też ma takie lekko wykończenie rozświetlające, to na oczach też będzie dawał, wiadomo, taki efekt, więc osoby, które robią matowe makijaże, tutaj raczej się z nim na oczach nie polubią. Na oczku wypada na pewno cieplej niż na policzku. Myślę, że tutaj ten cień jest bardziej taki skoncentrowany. Jak nakładamy go oczywiście takim mniejszym pędzlem. Na pewno cieplej niż w palecie, zobaczcie. Teraz wezmę sobie ten rozświetlający puder i nałożę go w centralnej części powieki. Na oku wypada taki klasyczny odcień złota ciepłego.
Zewnętrzne kąciki rozetrę sobie tym cieniem, pudrem, żeby troszeczkę złagodzić tutaj granice. Ostatnio lubię takie rozświetlone makijaże pod sam łuk brwiowy, także też tutaj fajnie się będzie odbijało światło. I też blenduję sobie delikatnie te granice. A wewnętrzny kącik wykończę tym środkowym pudrem. Też myślę, że fajnie do wewnętrznego kącika się sprawdzi. Do tego of course krecha brązową kredką. Delikatnie możecie sobie rozetrzeć tą kreskę. I na dolnej powiece, żeby jeszcze rozjaśnić nieco spojrzenie, dodam sobie odrobinę tego rozświetlającego metalicznego pudru. I nakładam go tuż przy linii rzęs. To jest ostatnio mój ulubiony taki trik na odświeżenie spojrzenia. Tuszuję rzęsy i taki szybki makijaż przy użyciu tej palety. Rzęsy wytuszowane i taki świeży makijaż powstał nam przy użyciu właśnie tej palety ze słonikiem. Myślę, że idealny na co dzień, myślę, że idealny na jakieś wakacje też, także to jest paleta, którą możecie absolutnie ze sobą zabrać i nie musicie wtedy zabierać 100 tysięcy różnych kosmetyków do makijażu. Jesteście w stanie jedną paletą zrobić sobie i makijaż twarzy, i makijaż oczu. Oczy wyszły oczywiście w takich ciepłych odcieniach, także tutaj kwestia po prostu gustu. Na pewno nie jest to paleta dla osób, które robią chłodne odcienie na oczach. Właściwie jest bardzo podobny do makijażu, który wykonuję codziennie. Także przechodzimy do podsumowania. To by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że tematyka tego odcinka i ten test Wam się spodobał. Ja bardzo serdecznie Wam polecam, zwłaszcza tę paletę ze słonikiem, której używałam do całego makijażu, której używałam w tym odcinku. Jest to paleta absolutnie kompletna. No uważam, że efekt na twarzy jest po prostu tak zwanym efektem hourglass.
Buzia wygląda przepięknie, także jeśli chodzi o takie marki selektywne, to oprócz Diora myślę, że Hourglass jest moją ulubioną marką selektywną. Uwielbiam ich pudry, rozświetlacze. Mam naprawdę sporo produktów tej marki i nigdy się na tych produktach nie zawiodłam. Może oprócz tej palety świątecznej w ciemniejszym kolorze w ubiegłym roku, ona była zbyt ciemna i właściwie ją od razu sprzedałam. No i te dwie palety bardzo mi się podobają. Na pewno z tej palety jaśniejszej również będę korzystać. Prędzej pewnie na klientkach, ale ona również jest przepiękna. Także ja Wam serdecznie te palety polecam, a zwłaszcza tę paletę, której ja używałam w tym odcinku, bo jak widzicie, efekt jest przepiękny. Nie mogę się napatrzeć na skórę, jak ona wygląda w lusterku. Naprawdę wygląda to przepięknie. Oczko, kwestia gustu. Ja uwielbiam taką kolorystykę, więc tutaj ta paleta jest absolutnie dla mnie kompletna. Już się powtarzam 100 tysięcy razy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie jeszcze raz i do zobaczenia już niedługo w kolejnym odcinku. Pa, pa!